Ogólnie, widzowie, miał być odcinek o osiemnastej, ale jest osiemnasta dziewięć. No dziesięć minut spóźnienia, by tak można było rzec. Ale spokojnie. Po prostu, no lekkie opóźnienie. I po prostu to będzie tak, że po prostu będzie się przez, na przestrzeni lat będzie się zmieniać kanał. Znaczy w sumie nie kanał, ale jego filmy w sumie, kanale nasze. No. Ale ogólnie po prostu yy, na kanale będą odcinki częściej, niż były do tej pory. Po prostu to jest taki odcinek informujący o tym, co będzie, co po prostu będzie się zmieniać na kanale na przestrzeni tam, załóżmy tam, nie wiem, dwóch lat, coś koło tego. No i to będzie tak, że po prostu w dwa tysiące dwudziestym szóstym będzie yy, specjalny odcinek. Nawet, nawet wiem kiedy. Znaczy w sumie planuję sobie, tak w czerwcu będzie. No i po prostu tyle, nie mogę wam więcej zdradzić, ale jeśli będzie się coś pojawiać nowego, w sumie moje pomysły będą wpadać, no to będę was informować na okrągło. Co jeśli się pojawi, yy, co jeśli się pojawi w mojej myślach, co byśmy mogli na przestrzeni tych dwóch lat zmienić, trzech, no dwóch lat zmienić na kanale, to po prostu będzie informowane na kanale jako odcinek informacyjny odnośnie kanału, dalszego losu kanału. No i po prostu e, teraz, jeśli to mówię, to jest po prostu sobot, e, poniedziałek. No i będzie jutro też odcinek. Pojutrze też będzie odcinek. Albo co dwa dni, albo co jeden dzień. Zobaczymy. Ale nie zostawię was bez odcinka, bo teraz po prostu będę więcej nagrywać odcinków na kanale niż do tej pory, nie? Wszystko się zmienia. Wszystko się zmieni, wszystko się zmienia. Jest dobrze. Jest, yy, nawraca to się wszystko, co, co było i ogólnie to jest normalnie, no, no po prostu będzie fajnie, nie? Bo staram się też yy, rozwijać ten materiał, yy, nie gadać o tym samym, ale też coś do tego materiału, co było, to po prostu tak jakby powtarzam, ale dołączam coś nowego, na przykład jakieś podpowiedzi, co może być yy, tam w dwa tysiące dwudziestym szóstym, coś tam, coś tam, wiecie, widzowie.
No i po prostu będzie dobrze, będzie dobrze. Skąd wiem? Bo po prostu informuję was o tym ja, twórca kanału. Yy, także więc no miłego oglądania, no i co, no czekajcie na kolejne informacje, nie? Odnośnie kanału, odnośnie nagrywania, odnośnie materiału, który będzie na kanale, także więc no, bye.